To weź kolkę, jak już wstałaś. Przepraszam. <laughs> To się wytnie.
Cześć, tu Głodni Turyści. Witamy Was w nowym vlogu.
Witajcie! Dzisiaj dla Was nagramy Q&A.
Tak, chcemy troszkę przybliżyć Wam nas, to znaczy powiedzieć, kim jesteśmy, czym się zajmujemy. Pojawiło się też trochę pytań pod ostatnim filmem, a także na Instagramie, więc zebraliśmy najciekawsze i no, postaramy się o nich, waszą ciekawość.
Zaspokoić Waszą ciekawość.
Dokładnie. No to co? Może na początku każdy zrobi taki troszkę o mnie. Chcesz coś powiedzieć o sobie? <laughs> Czy ty, o może inaczej, ja opowiem o tobie, a ty opowiesz o mnie.
Dobra. No, zróbmy tak.
A później odpowiem na pytania.
Okej.
Dobra, więc tak, Borys jest moim chłopakiem.
To ja?
<laughs> I świetnie gotuje, jest kucharzem zawodowym. Gotuje on ponad 10 lat, w różnych miejscach zbierał doświadczenie. No i teraz jest szefem kuchni na kampie w Portugalii, gdzie ja też mu pomagam. Oprócz tego Borys bardzo pasjonuje się sportami wodnymi, super pływa na surfingu i na kajcie, i na wake'u, i w ogóle stara się być watermanem. <laughs>
Bardzo bym chciał któregoś dnia.
Tak, jest bardzo dobrze zorganizowany, punktualny, uporządkowany. To takie <laughs> nietypowe, nie zawsze typowe męskie cechy.
A jeśli chodzi o Zolcie, Zola była, nadal jest w sumie tour liderem, czyli jest osobą ogarniającą te wszystkie wycieczki i to na miejscu, załatwianie wszystkiego i tak dalej, co nie jest łatwą rzeczą. Jakbym mógł to jakoś nazwać, to bym powiedział, że jest królową chaosu, ale <laughs> w pozytywnym znaczeniu, bo nagle jak się zaczyna zmieniać plan, no to Zola zachowuje zimną krew i zaraz znajduje jakieś rozwiązanie. To jest super. Co jeszcze? No oprócz tego też już można powiedzieć, że jesteś kucharzem, bo już troszeczkę przez te prawie pół roku, które tutaj siedzimy w Portugalii, zdążyłaś nabyć trochę kulinarnego doświadczenia i sznytu.
To prawda.
Pyszne robi desery, tiramisu, inne rzeczy. No i co? No jest osobą kochaną, dobrą, prawdziwą, szczerą, naturalną, idealną.
Dobra.
Do tańca i do różańca.
Dosyć tych...
O, tak bym powiedział.
O, dosyć tych laurek. <laughs> Jeśli widzieliście pierwsze dwa vlogi, to wiecie, że zdecydowaliśmy się wyjechać do Portugalii. Zabraliśmy kota, część naszego <laughs> dobytku, zapakowaliśmy w nasz starszy, ale niezawodny samochód i dojechaliśmy tutaj, by pracować na kampie, na którym spotykamy ludzi z całego świata, którzy przyjeżdżają tutaj zaznać troszkę portugalskiego klimatu, a także sportów wodnych. A teraz co? Przejdziemy do pytań od Was.
Przechodzimy do pytań.
Pytanie pierwsze. Skąd u Borysa pasja do gotowania i jak zaczęła się wasza kulinarna przygoda?
Zawsze gdzieś tam ciągnęło mnie do kuchni, lubiłem ugotować coś dla siebie, coś dla przyjaciół, dla bliskich, ale gdzieś tam jeszcze wstrzymywałem się z tym, chociaż już w pewnym momencie, jak miałem iść właśnie na studia, w ogóle miałem iść na studia na SGH, ale w roku, kiedy szedłem na studia, ruszył kierunek gastronomia i hotelarstwo na SGGW. Więc stwierdziłem, że to jest taki znak, że może pora po prostu pójść w tę stronę. Poszedłem na te studia, skończyłem te studia, poznałem masę ludzi z branży, wspaniałych, wspaniałych osób i gdzieś tam właśnie ta kariera moja się rozwijała. Około 7 lat gotowałem w Warszawie, a później zaczęły się moje podróże kulinarne, gdzie gotowałem na Sardynii, Wietnamie, no i właśnie teraz gotujemy tu w Portugalii. Kolejne pytanie. Dlaczego i na ile przeprowadziliście się do Portugalii i jakie są wasze dalsze plany?
W zeszłym roku Borys tu już pracował, ja przyjeżdżałam od czasu do czasu. W tym roku dostaliśmy no, fajną ofertę, ale ze względu na różne tam plany i zobowiązania w Polsce nie mogliśmy do końca od razu podjąć decyzji na temat przyjazdu tutaj. Na szczęście tak się ułożyło, że wszystko dało się pogodzić. Między innymi moją pracę w znajomych plenerkach, w mojej firmie razem z Weroniką, która organizuje śluby, ślub w Grecji, który organizowałyśmy i przyjazd później tutaj. W związku z czym stwierdziliśmy, że to jest super opcja, żeby wyjechać z Warszawy i przyjechać po prostu nad ocean, żeby pracować w takim otoczeniu przyrody, w takich warunkach, nad wodą, razem i potraktowaliśmy to jako fajną przygodę.
Po prostu no, kochamy ciepły klimat, kochamy plażę, kochamy ocean, obcować tutaj z naturą.
Podróże. A dalsze plany? No, sezon tu się kończy. Chcemy wrócić do Polski w listopadzie, natomiast vlogi będą się jeszcze pojawiać przez jakiś czas, ponieważ zebraliśmy dużo materiałów, a dopiero teraz mamy czas, żeby to montować i wstawiać. Jedziemy do Polski, pobyć trochę z rodziną, z przyjaciółmi, ale planujemy kolejne podróże. Gotowe?
Mhm.
Skąd pomysł na kanał na YouTubie? Czy Ewa i Juri namówili was na otworzenie kanału? No co, no to była nasza wspólna decyzja.
Wspólna decyzja.
<laughs>
<laughs> Chłopaki, nie mogę wyjść na miasto, to nasza wspólna decyzja.
Tak, to znaczy ja już wcześniej myślałam o tym, żeby nagrywać coś z kontentem podróżniczym. Myślałam o Instagramie, o YouTubie, ale trochę brakowało mi odwagi.
No mi też w sercu grało już to, żeby te kulinarne swoje wszystkie doświadczenia i tą wiedzę kulinarną gdzieś tam przelać właśnie na ekran i pokazać to, co najciekawsze jest w tym.
Ewa i Juri tutaj przylecieli do nas na krótkie wakacje i tak naprawdę koniec końców nas gdzieś tam zmotywowali też.
Tak, tak. To nie było tak, że oni namówili, bo już chcieliśmy zrobić to wcześniej. Nagrywaliśmy już startując tu
My już mamy materiał, tylko się czailiśmy z tym po prostu.
w maju przecież, znaczy tak, na początku czerwca wyjechaliśmy, ale po prostu trochę brakowało nam takiej, wiecie, odwagi i oni jakby nas popchnęli do przodu, za co im bardzo też dziękujemy.
Czwarte pytanie. Ile macie lat i skąd jesteście?
Ja mam 29 lat i jestem i wychowałam się w Warszawie.
Ja mam 27 lat, chociaż w tym miesiącu już skończę 28.
No, nie odmładzaj się. <laughs>
I też wychowałem się w Warszawie, też się tam urodziłem.
Kolejne pytanie.
Czytaj następne.
O, to chyba pytanie dla Borysa. Jaka jest wasza ulubiona kuchnia?
Wydaje mi się, że no na pewno też taka kuchnia domowa, taka rodzinna, na przykład właśnie kuchnia babci czy kuchnia mamy, więc jakby ta polska kuchnia też, ale z takich Pozdrawiamy babcię Hanię i babcię Lilę i babcię Basię, wszystkie babcie, a z takich zagranicznych, no to myślę, że bym powiedział włoska.
Pozdrawiamy babcię Hanię. I babcię Basię. <laughs> No dobra, no.
Uwielbiam włoską kuchnię, ponieważ ma bardzo dużo smaku, ma dużo takiego luzu, jest po prostu doskonała sama w sobie.
Ale ją najbardziej lubisz gotować?
Jest wyśmienita. Chyba najbardziej lubię gotować i jeść.
Ja z kolei najbardziej lubię chyba grecką, ogólnie taką śródziemnomorską, ale też bardzo lubię azjatycką kuchnię, natomiast nie mogłabym jeść jej codziennie.
To chyba pytanie do Zolci. Jaka jest historia Maszki i skąd ją masz?
No dobrze, o moim kocie mogę gadać godzinami. Postaram się to skrócić. Maszkę znalazłam na OLX. Co prawda nie wzięłam tego z ogłoszenia, bo jak zobaczyłam Maszkę z takim chorym oczkiem, taką szarą, taka malutka była, wstawię tutaj zdjęcie. To po prostu wyciągnęłam po nią ręce, a pani mówi, że ona ma wirus, koci katar i że po prostu no, ona nie dała jej na adopcję, tylko chce się nimi zająć. No ale ja powiedziałam, że ja się nią zajmę, wezmę ją do weterynarza, jakby po prostu chcę tego kota. No i tak wyszło. No i okazało się, że po prostu to jest wspaniały kotek i bardzo się cieszę, że jest z nami tutaj i no i będziecie na pewno na nią skazani, oglądając nasze vlogi.
Nie no, Maszka jest częścią drużyny i po prostu jest podróżnikiem.
Tak.
Już na pewno Maszka nie jest taka malutka, bo Maszka bardzo dobrze się odżywia
<laughs> Tak, Maszka bardzo lubi jeść.
i generalnie nie zostawia tam na talerzyku.
Lubi podróżować, lubi jeść, więc idealnie wkomponowała się w nasz team. Dobra, kolejne pytanie. Skąd pasja do podróżowania i jakie marzenia podróżnicze? U mnie pasja do podróżowania wzięła się tak naprawdę przez to, że zaczęłam pracować jako pilot, ale wcześniej też dużo podróżowałam z rodzicami, za co im bardzo dziękuję.
I ja uwielbiam się przemieszczać, uwielbiam poznawać nowych ludzi, smakować kuchni, nie lubię takiej stagnacji. W związku z tym no, bardzo, bardzo się spełniam podróżując. A moje <laughs> marzenie podróżnicze to na pewno Ameryka Południowa, chyba takie najbliższe, natomiast jest ich tak wiele, że na pewno nie będę ich tu wszystkich wymieniać.
A u mnie pasja do podróżowania, chyba też właśnie dzięki rodzicom częściowo, ale też temu, że po prostu tym się interesuję. I wiąże się to z kulinariami, bo co inne miejsce, inny kraj, inny naród, inna kultura, też inne jedzenie. A marzenia kulinarne, no to na pewno.
Podróżnicze.
<laughs> Podróżniczo-kulinarne, podróżnicze, to na pewno bym chciał, żebyśmy polecieli do Stanów i zrobili tam road trip kulinarny.
Pojawiło się też kilka pytań o moją pracę w Twinkle Candle, o tym, jaką szefową była Angelika i czemu odeszłam, więc chciałam tak pokrótce tylko powiedzieć, że z racji, że był czas jaki był i był lockdown, no i oczywiście podróże zostały bardzo mocno, praktycznie całkowicie ograniczone, musiałam zmienić troszkę branżę. Trafiłam do dziewczyn, do sklepu i tam byłam kierowniczką, pracowałam tam od otwarcia. I cieszę się, że miałam taką pracę, kiedy no, moja branża po prostu stanęła w miejscu. Z dziewczynami bardzo dobrze mi się pracowało i w dobrych relacjach się, że tak powiem, pożegnałyśmy, no ale ciągnęło mnie po prostu do tego, co robiłam wcześniej. Chcę się rozwijać bardziej w branży eventowej, w ślubach i w podróżach. W związku z tym była to praca tylko na jakiś tam okres w moim życiu.
Kolejne pytanie. Czy macie jakieś tatuaże? Jeśli tak, to co symbolizują? Masz tatuaże jakieś?
Mam kilka. <laughs> A ty?
No, ja jeszcze nie mam, ale planuję zrobić sobie jeden lub kilka w najbliższym czasie.
Jest w planach, nie? Jest w planach. Ja kilka mam, między innymi mam tutaj ważkę, która mi się kojarzy z dzieciństwem i z domem moich dziadków. Mam też rozmaryn.
Rozmaryn to jest związane ze stekami. Rozmaryn super pasuje do steka z masełkiem i czosnkiem.
Rozmaryn jest tutaj, razem z mamą zrobiłyśmy sobie ten tatuaż i to tam jest związane z naszym wspomnieniem z Włoch. A to mam z dziewczynami, z Martyną Jewcią. Buziaczki dla was, tatuaż taki przyjaźniowy. <laughs> I mam też tutaj kwiatki, które nie znaczą nic.
No już starczy, starczy. No jak na razie widzicie, Zola wygrywa, ale spokojnie postaram się też nadrobić.
Czy pracując razem mniej lub więcej się kłócicie? Niech szef odpowie.
To jest dobre pytanie. <laughs> Słuchajcie, no jakby to powiedzieć, spędzamy ze sobą wtedy jeszcze więcej czasu, po prostu, bo spędzamy ze sobą praktycznie całe dnie. W zasadzie spędzamy ze sobą cały czas.
Więc tych kłótni potencjalnie mogłoby być więcej. Czasem może się wydawać, że jest, no ale nigdy to nie są jakieś poważne kłótnie i zawsze gdzieś tam na końcu znajdujemy porozumienie, dogadujemy się i jest wszystko dobrze, no.
Tak, ja tylko z mojej strony mogę dodać, że według mnie, jak na pracę razem, będąc w związku, radzimy sobie bardzo dobrze z tym. I tak naprawdę częściej się sprzeczamy jakieś głupotki poza pracą, a w pracy naprawdę ja uważam, że mało się kłócimy. No, nawet nie nazwałabym tego kłócenia. Czasami mamy odmienne opinie na jakiś temat, albo
Tak, Zola po prostu ma swoje zdanie. A czasem na kuchni <laughs> jak już mam pomysł, to już wtedy jest zgrzyt.
tylko szef ma rację na kuchni. Jak macie jakieś doświadczenia pracy w związkach, to dajcie znać, jak to poszło na dłuższą metę. <laughs> To pytanie też do mnie. Czy Zola to twoje prawdziwe imię? Nie, to moja ksywka. Nazywam się Aleksandra, ale nikt tak na mnie... Kluczyk mi spadł. Nazywam się Aleksandra, ale nikt prawie tak do mnie nie mówi. Z racji, że było dużo ol chyba w klasie czy na tańcach, ktoś wymyślił, że będę Zola i tak zostało.
Najlepsze miejsce do surfa w Portugalii.
Tak, to jest pytanie o Portugalię. Najlepsze miejsce do surfingu w Portugalii.
W zasadzie całe zachodnie wybrzeże Portugalii to jest miejsce, gdzie można surfować. Każda plaża jest trochę inna, warunki są inne w zależności od warunków. Tu na południu jest dużo miejsc, tutaj te miejsca znamy, ale myślę, że spokojnie, gdybyście nie byli na zachodzie, jak będą warunki, tam będzie dobrze.
Tak, ale też bardzo znane jest Peniche, to jest taka też mekka surferska, wioska rybacka, więc jak tylko na surfing, to tam jak najbardziej też możecie się udać.
Jeszcze ciekawostka a propos surfingu, w Portugalii jest Nazaré, gdzie jest największa fala na świecie. Ale tam lepiej chyba nie surfować, tylko raczej popatrzeć, bo te fale potrafią mieć po 30 metrów.
Tak, tam <laughs> chyba że jesteście super pro. Dobrze, kolejne pytanie. Co lubicie robić razem najbardziej? Może po jednej rzeczy powiedzmy. Nie, po dwie. Po dwie rzeczy powiedzmy.
Mhm. No to co Zolcia? Co lubisz najbardziej?
Oj.
Oj, no ja mam pomysł. Na pewno lubimy razem jeść dobre jedzonko.
Tak.
<laughs> Bo to jest po prostu wtedy też bardzo przyjemne.
<laughs> Zdecydowanie.
I co?
<laughs> Tylko to nas łączy.
Tylko to nas łączy w sumie.
Nie no, zastanawiam się po prostu co najbardziej, bo ja lubię robić wszystko z tobą w zasadzie, no. Lubimy sport uprawiać razem i chodzić na tenisa, i na surfing, i na różne inne takie aktywności.
Tak. Na tenis.
Sprzątać lubimy razem.
<laughs> Tak, uwielbiamy. Uwielbiamy.
No lepiej razem niż osobno.
No tak, tak.
Rozmawiać lubimy, oglądać seriale razem, no w zasadzie po prostu lubimy spędzać ze sobą czas.
Nie no, bardzo...
Czy zamierzacie wracać do Polski samochodem?
No chyba tak.
Powiedziało się A, trzeba powiedzieć B.
Po zakończeniu sezonu tutaj planujemy skoczyć na chwilę na Azory, co chętnie też Wam pokażemy, a później musimy wrócić samochodem, mamy za dużo rzeczy i mamy kota. Zresztą to jest okazja do kolejnego Eurotripa, ale no to wszystko przed nami. I jeśli będziecie chcieli być z nami, też przed Wami, więc cieszymy się, jeśli byliście z nami podczas tego filmu i że się dowiedzieliście troszkę o nas. Jeśli coś by Was jeszcze zastanawiało albo ciekawiło, piszcie w komentarzach.
Piszcie śmiało, zostawcie suba, lajka, dajcie znać, że jesteście z nami i czy wam się podobało.
Widzimy się w następnym vlogu.